Dzisiejsze patch notesy do CS-a są naprawdę duże, jak widzicie. Ważą też niemało, bo prawie 4 giga, jednak skupiają się one na drobnych zmianach i poprawkach, na przykład na clippingu. Jednak jeżeli chodzi o najważniejsze zmiany, wprowadzono kolejne poprawki dotyczące nieszczęsnego subticku pod kątem wizualnym, jak i dźwiękowym. Także poprawki regularnie są do niego dodawane, jednak zapewne dalej będziemy ginąć od naszego przeciwnika, będąc już za ścianą. Słynny i zaginiony Bob wrócił w pewien sposób. I to nawet nie on, a jego po prostu daleki kuzyn. Mimo usilnych próśb community w sprawie powrotu komendy na ruch w modelu, ten dalej niestety nie jest dostępny. Jednakże dzisiaj zredukowano animację Boba podczas przybliżania ze snajperki i powiem szczerze, że zmiana ta jest dosyć widoczna, więc powoli zmierzamy w dobrą stronę. Naprawiono błąd, w którym granaty nie zawsze były rejestrowane podczas rzutu. I nie wiem, czy to kwestia dokładnie tego samego błędu, ale zdarzało mi się dosyć często, że gdy po tym jak rzuciłem granat chciałem szybko zmienić za pomocą klawisza na broń czy też kosę, mimo widocznej części animacji tego rzutu, granat ten niestety się nie rzucał. Teraz wydaje mi się, że jest to troszkę poprawione, nie w całości, ale jakoś poprawione. Widziałem również też klipy, w której nie dało się tego granatu rzucić całkowicie, także zapewne o ten błąd głównie chodzi i ten został naprawiony. Zostając jeszcze przy granatach, dodano kolorki do każdego typu granatu, co było popularne w różnego rodzaju tekst modach. Mała zmiana, ale dla mnie bardzo przyjemna, gdyż byłem do tego przyzwyczajony i sprawia, że po prostu czat wygląda znacznie czyściej i ładniej. Także niestety teraz koniec z bronieniem paki zeskakując z silosa i nieotrzymywaniem damage'a. Poprawiono sposób, w jaki rzuca się broń, zwłaszcza gdy robi się to patrząc w dół. Dodano nowe dźwięki do metalowych przedmiotów, jak na przykład rury czy też barierki. Jednakże nie wszędzie i nie zawsze są one odgrywane. Poprawiono animacje przy niektórych broniach, takich jak Mac 10, CZ, Shadow Daggersy, Survival Knife, AWP Scout czy też Deagle. Są to drobne zmiany, których zapewne większość z Was nie zauważyła, jednak je zmieniono. Najbardziej widocznym był chyba Survival Knife, gdzie po prostu nadgarstek był niesamowicie wykręcany. Poprawie lub też zmianom uległy również skiny, takie jak M4 Daybreak, która była po prostu zniszczona, ale również kosy, takie jak Crimson Web, które są teraz ciemniejsze, oraz niektóre pary rękawic, takie jak Snow Leopardy, Hedge Mazy czy też Emerald Weby. Podczas kupowania kevlaru i hełmu od teraz widać, czy kupujemy kevlar, czy hełm, czy może jedno i drugie. Poprawie i zmianom uległy również mapy, na przykład na overpassie dodano metalową skrzynkę, na którą niestety nie da się wskoczyć, ale i celem jest po prostu zablokowanie widoczności stópek przeciwnika po drugiej stronie, a wiem, że te stópki kochacie. Poprawiono również wiele innych rzeczy związanych z clippingiem, więc oby koniec z blokowaniem się w randomowych miejscach. Na Vertigo na przykład dodano też drewnianą paletę przy tych schodach, żeby po prostu pozbyć się sytuacji, w której kiedy byliśmy przytuleni do tej ściany, nasza broń mogła wystawać. Z Inferno usunięto wiadro na B, które dosyć mocno maskowało stojących tam ceteków, oraz poprawiono wiele drobnych, lecz niewidocznych gołym okiem rzeczy, głównie związanych właśnie z clippingiem na również innych mapach, które teraz widzicie na ekranie. Z innych ciekawych i pomniejszych zmian na deathmatchu od teraz tabela wyświetla się w sposób zabójstw, w procentach headshotów, damage'a i punktów. Poprawiono cząsteczki smoków, co w teorii powinno zwiększyć nasze FPS-y. Zmutowani przeciwnicy będą faktycznie zmutowani i wiele więcej innych rzeczy. Dajcie znać klasycznie, jak podobają wam się dzisiejsze zmiany i zostawcie follow, aby nie przegapić pozostałych nowości ze świata CS-a.